Salon łazienek, drzwi i podłóg Domino w Dzierżoniowie przy ulicy Rzeźniczej cztery to miejsce idealne dla planujących remont obecnego lub urządzenie nowego domu czy mieszkania. To miejsce niezwykle inspirujące, wspierające Twój proces remontowy. Klienci Domino mogą liczyć na bogatą ofertę produktów zgodnych z najnowszymi trendami we wzornictwie o najwyższej jakości i wyjątkowych rozwiązaniach technologicznych. Przy zakupach pomogą Państwu nasi eksperci i projektanci. W strefie dobrych cen w naszym salonie oferujemy produkty z gwarancją najniższej ceny na rynku. Oferujemy również darmowy, profesjonalny projekt z rysunkami technicznymi dla wykonawcy, poprzedzony wizytą pomiarową i konsultacyjną na budowie. Nowością salonu Domino jest bogata ekspozycja płytek ceramicznych w wielkich formatach, nawet do trzech metrów długości. Oferujemy także montaż wybranych produktów, dzięki czemu oszczędzisz na wacie. Salon Domino, Dzierżoniów, ulica Rzeźnicza cztery.